Widziałeś te bluzy Maty?
Nie.
Był tam no, krótka spinka, no chyba spinka to za duże słowo.
Komentarz.
Komentarz a propos skąd te ceny z dupy po 500 zł za bluzę i ja wtedy sobie pomyślałem tak, że cholera, ja nie widziałem tych bluz i nie umiem ocenić, czy one są warte 500 czy nie.
Tym niemniej bluza za 500 dla przeciętnego Polaka jest to wydatek spory.
I...
Zrobiłem odruchowo komentarz. To nie było jakieś przemyślanej, czy nie wiem, 20 argumentów za, 15 przeciw, dobra, wpisuję.
Mhm. Mhm.
Dopiero potem przyszła refleksja, że Matczak Junior to jest przecież Bananarama, no to dla nich to, dla jego środowiska 500 to jest jak kurwa splunąć, jak ci widzowie, aha, będą rozkminiać, co oznacza Bananarama?
Tak. Nie wiem, no, że co, że bananowa młodzież, o to chodzi?
No tak, tylko że taki zespół był Bananarama, ten zespół był w czasie, kiedy no Maty nie było na świecie, więc uważam, że te wszystkie jakieś tam zatrzymania i tam tego typu rzeczy to no to jest taka, wiesz co, historia pod tytułem darmowa promka, nie?
Mhm. Ale... A, no, słuchaj, no może jest, no ale tak się zdarzyło, to jest i darmowa promka.
Ale wiesz,
Zrobił sobie dużo niedarmowych promek, to znaczy SB Mafia zrobiła, no nie?
jest w takim wieku, że będzie pierdolił głupoty i będzie popełniał błędy i będzie mówił rzeczy, które mu się wydają realne do zrobienia. No czekam. Ile albumów do 40? 22? Czy tam ileś?
A nie wiem, nie. Aha, czaję, że gdzieś jakaś taka wypowiedź była, nie zwracałem na nią uwagę.
Zesra się, a nie zrobi. <laughs> Teraz ale będzie clickbait, nie?
Do 40?
No.
Ale czekaj, to co, a ja nie wiem, ile on ma lat, 20 pewnie coś, czyli co, że album rocznie miałby robić, tak?
No ponad, nie?
A, ponad. No, nie wiem, no.
Chuj wie. No dobra, czas start.
No, okej.
<laughs> Ja na przykład mu nie zazdroszczę, bo być kurwa dla każdego to jak nie być dla, wiesz...
Okay.
Teraz jaki on ma być z płyty na płytę, nie? Jakie są oczekiwania, nie? Kiedy ci ludzie powiedzą, dobra, już był, już chuj z tobą, nie?
Kurwa, nie wiem, no.
To jest taki...
Chuj wie, Eminemowi nie powiedzieli, no nie? No dalej jak Eminem wypierdala płytę, no to kurna, to opierdala ją w potwornych ilościach, no nie?
No, ale to jest chyba... Okej, ale to nie jest chyba porównanie takie właściwe.
Dla mnie jest o tyle, że
Już chodzi o już patrząc na sam, wiesz, jakość rapu, nie?
w ogóle wychowany, więc od tego...
No ale nie masz poczucia, że ci nowi raperzy, którzy są w topce, to są takie kurwa rapujące dody, piaski.